Siemano, siemano, siemano. Siemano, Mikołajki. Proszę nie odbijać piłki, dobrze? Olga, Nadia, Messi. Nie było tej czapki większej? Nie wiem. W końcu, no jest. Jest i on. Ile można na niego czekać? Rudolf Czerwonooki.
My.
Dzisiaj, słuchajcie.
Dzisiaj robimy mikołajkowy odcinek.
Dzisiaj robimy mikołajkowy odcinek dziewczyny kontra chłopaki. Losowe wyzwania.
Ej, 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 czekaj, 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 czekaj. Dziewczyny kontra chłopaki. Policzmy dziewczyny.
Raz.
Raz, dwa, trzy, cztery. Chłopaków jeden. Nie. Wiem, że jestem dobry, że robię was siedmiu, ale to kolejki nie będą pasować.
Tak?
Także ja sobie może wezmę jedną z tych dziewczyn Messi, chodź. Bo najbliżej zbliżone do chłopaka.
Wygrana drużyna będzie miała pierwszeństwo wybrania najfajniejszego prezentu. Także jest... Prezes, co to się...
<laughs> Wydupiłem.
Co?
Już jakieś prezenty.
Prezenty są takie drobne, takie czekoladowe, takie do 350 zł.
Nie. Takie drobne, takie Balenciagi nowe, Mercedesik.
No. No. Także wy subskrybujcie kanał, żebyśmy wbili 500 tysięcy, bo robimy wtedy nockę na tej sali. Tylko nikomu nie mówcie o tym. I zostawiajcie łapeczki w górę. Jeśli chcecie więcej świątecznych filmów przed świętami, to zostawcie 15 tysięcy łapek, a my zaczynajmy. Chodźcie, pierwsze losowanie, kto? Dziewczyny mają pierwszeństwo, tak?
Dobra, ej, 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 dziewczyny pierwsze.
Czy...
Zakręcona półprzeczkę.
Zakręcona poprzeczkę. Dwie próby na to daję, stary. Raz. 9. 10, dawaj prezes, dawaj! A jeszcze jedną próbę, bo to jest trudne. Ale pewnie tego nie zrobi nawet w 10 próbach. Raz. 2. 3. 4. 8. 9. 10. I czy trafi poprzeczkę? Czy będzie poprzeczka? I nie ma poprzeczki. Prezes nie wykonuje zadania. Nikogo to nie dziwi. Nadia, teraz ty.
To dalej ślizgnie się na materacu.
No już wygraliśmy, nie trzeba.
Dlaczego?
Emporio Armani, czyli Giorgio Ulani, wygramy.
Dobra. To jest konkurencja, w której trzeba się rozpędzić, wskoczyć na materac i kto poleci najdalej, wygrywa i zdobywa punkt. I robimy to tak, słuchajcie, robimy to tak, że robimy pojedynek. Obydwie drużyny naraz robią. Czyli na tym materacu ktoś od was, a na tym materacu ktoś z dziewczyn. Która pierwsza? Na prezesa?
Nie.
Nadia na prezesa? Jaka taktyka, stary?
Uszowa winiarka, czyli wielkie uszy.
Dobrze.
<laughs>
A ty, Nadia, myślisz, że pokonasz tego mistrza?
Nie. Nie, nie, nie.
A jak się rozpędzisz z całej siły, to może dasz radę.
A ja się boję.
Nie bój się. Jesteście gotowi na ślizgawkę? Dobra. 3, 2, 1. Start! I ruszyli, i ruszyli, i ruszyli. Prezes!
Ej, prezes, rekord Guinnessa zrobiłeś, stary. To jest rekord sali.
Ej, no bez kitu, pobiłem ciebie Jantka.
No, no naprawdę. Teraz jak Messi wygra, to macie po prostu jeden punkt jako konkurencja.
Dobra, dobra.
A jak ty, Olga, teraz wygrasz z Messim, to jest remis. Macie po punkcie.
Ja tego nigdy nie zrobię.
Da, Olga, musisz po prostu mega się mocno rzucić na materac, wiesz, o co chodzi? I mega rozpęd, z całej siły. Musisz biegnąć najszybciej jak możesz. Total sprint. Dobra, odliczaj, prezes.
5! 7!
I ruszyli, i ruszyli. Olga na prowadzeniu. I Olga wygrywa! Dobrze, Olga, dobrze, dobrze. Obie drużyny mają po jednym punkcie. Pora na losowanie dalej.
Teraz co z tymi karteczkami?
Tymi co były?
No.
No ja do kieszeni biorę.
A te nagrody?
Jakie nagrody?
Przecież mówiłeś o nagrodach jakichś.
Jakie nagrody, stary?
Przecież mówił o nagrodach.
Dobra, graj!
Stary, nie ma żadnych nagród, stary.
Ty nie
Nie ma... Dobra. Wybierz sobie, jakie chcesz zadanie, stary. Jak uciekają już, ty.
Sam na sam strzelasz.
Jest karteczka sam na sam bronisz. Jak wy wylosujecie bronisz, to wy bronicie.
A jak ja...
Nie wiem. Sam na sam, no to losujecie dalej. 2 na 2. Gracie 5 minut i jak ktoś dostanie siatę, to wybiera, czy to jest bramka, czy obiega obie bramki dookoła, bo jak obiega obie bramki dookoła, to wtedy może sobie zerować. Ale wtedy zostawia drugiego teammate'a samego, także to też jest niebezpieczne, więc co oni będą tutaj robić, zobaczymy. O, prezesów, jak komuś spadnie czapka, to ma przypał. Na mój sygnał start, ok?
Dobra.
3, 2, 1, pół, 0,25, 0,10, 0,5. Na jakie słowo miało być? Na start?
No.
Olga przy piłce, podaje do Nadii, ale one grają, to jest tiki-taka.
Messi zamiana, idź, idź, Messi!
Tiki-taka. Ankara Messi, Ankara Messi. Aj, prezes broni! Oj, prawie bramka! Piłka wyszła i Nadia już gra. Ręka!
No ale chowałem ją za siebie.
Przy ciele, okej, przy ciele. Olga wybija, ale tutaj będzie zacięty mecz. Wyrównane składy. Ankara Messi ma problemy ze szalikiem. Oj! No ależ Tomek, ale pomysł dobry. Ale było zagranie IQ 200 w wykonaniu Tomka. O, siata! Zobaczcie.
Różny! Różny jest!
Jak rożny?
No ja wybiłem tam!
A, no dobra, bo trzeba zacząć tam, gdzie wyjdzie, nie?
Bo był różny.
Małe nieporozumienie, prezes przebieg. Jak piłka wyjdzie, to trzeba zacząć tam, gdzie piłka wyszła. Gramy! Ale że oni są szybcy. Aj, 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 Nadia, blisko było, dobre, dobre. Oj! Aj, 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 prawie, prawie, prawie. Poszła, ale poszła.
Aj, prezes broni brzuchem znowu. Stary powinien być bramkarzem jakimś. Aj, prezes jak broni, wszystko broni gość. Prezes to jest obrońca, on wszystko broni, kurde, swoją masą.
Ej!
Słuchajcie, wprowadzamy taką zasadę, że nie można wchodzić do tego kwadratu. Ta biała, czerwona i ta zielona. Dobra, gramy. Aj! Oj!
Ej, weszła!
Oj!
Weszła!
No nadia była na linii.
No, człowieku, tak była! Tu obroniła, no przecież to bramkę leciała.
Nie, okej, nadia była na linii, okej. Ale zwracajcie na to uwagę. Nie ma, słupek, ale prezes taktyka dobra. To utrudnienie już tutaj dużo zmieniło w tej grze. Zobaczcie, co się dzieje. Nadia, uważaj, uważaj, bo ty jesteś blisko kwadratu. Ajajaj, blisko. Nadia weszła kółko.
A musisz biec!
Aj, słupek! Jest bramka, jest! Nadia dobija.
Bramka!
Co?
Patrz, jaka jest bramka!
Co?
Okej.
1-0 dziewczyny. Prezes wkurzony, prezes wkurzony jest. Nie ma.
Chciałem to zrobić też bieg!
2-0. 2-0 dziewczyny, gramy do 3. Kto strzeli, wygrywa. Prezes przy pile.
Siada!
Nie, nie, gdzie? Olga kółko! Olga kółko! Olga kółko!
Ej, weszła!
Olga kółko! Olga kółko! Aj, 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 nie ma. Aj, prawie. Jest bramka! 3-0. Dwie Nadia bramki, Olga jedną. Dziewczyny wygrywają 3-0 i w ogólnej punktacji jest 2-1. Teraz kto losuje?
My. Kurde. Messi, biegnij!
35 sekund, dawaj prezes. O, Nadii spadło, no. No to Nadia jest złapana za karę. Dawaj. 15 sekund. Nie ma szans. 5, 4, 3, 2, 1. To było ciężkie zadanie, żeby prezes musiał gonić dwie szybkie dziewuchy. Co? 3-1, 3... Nie, nie, on po prostu punktu nie dostaje. Okej, dziewczyny. Już.
Bronię, to sobie są.
A kto miał sam na sam?
Messi.
O kurde. Nadia! Ej!
Punkt!
Nie no, 5 sekund, zasada 5 sekund. Dawaj Nadia, dawaj, dawaj go! Wybij mu! Wybij mu!
Nadia! Dawaj, dawaj! Gramy, gramy, gramy! Dobrze! Ja nie mogę! Ale tutaj był Ankara Messi, naprawdę. Ale Nadia obroniła to z 5 razy już, nie? No ale nie wybijasz piły. Ale mamy zaciętą rozgrywkę 2-2. Nadia jakby to złapała, bo wybiła, to by mieli punkt dziewczyny, a tu nie ma. A ja mam chyba ostatnią kartkę tutaj. Losujesz Messi.
A jest 2-2, tak?
No jest 2-2.
Ślepy karny.
Jak Tomek strzeli, to chłopaki mają 3 punkty. 3 punkty mają chłopaki. Nadia, bądź gotowa, bo może strzelić w każdej chwili. Nawet z miejsca teraz, z czuba. Tomasz Messi, Tomasz Messi. No i co on zrobi teraz?
Everybody put your hands in the air.
Ajajaj, no niestety. Niestety Tomasz Messi nie trafia i pora na ostatnią konkurencję decydującą. Kto jest mistrzem Mikołajek? Która drużyna? Dziewczyny czy chłopaki? Okej, dziewczyny, tutaj są wyzwania wszystkie, które były, czyli jedno się powtórzy.
Sam na sam.
Sam na sam.
Ale co jest? Strzela.
Strzela. Dobra, start.
Everybody put your hands in the air.
Olga, Olga, Olga. Nie ma, nie strzeliła.
Wygraliśmy!
Nie strzeliła. Okej, słuchajcie, no to tutaj wyszło, że młodzi chcą finał, zakręcone poprzeczki. Kto pierwszy trafi poprzeczkę, która drużyna pierwsza trafi poprzeczkę, wygrywa ten odcinek. Lecimy. Dawaj, kręci się na tym.
Co? Normalne, a nie zakręcone. To jest od kitu.
Zakręcone to.
Normalne. Normalne.
Zakręcone.
To dawaj 5 chociaż.
5 razy, 5 obrotów, no. Raz, dwa, trzy, cztery. 4 były.
4?
No. Spaliłeś próbę.
To jeszcze raz.
Nie no, spaliłeś próbę, nie umiesz liczyć, to elo.
Ja 5 naliczyłem.
No przecież liczę ci, stary. Prezes, prezes, idź na korki z matmy, co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, pięć, Nadia, 5! Nadia zrobiła więcej, żeby nie było, że mniej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dawaj, dawaj. Aha, jak blisko. Dawaj, Olga, dawaj, Olga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I czy będzie poprzeczka? Uuu, daleko od poprzeczki. 3, 4, 5. Możesz strzelać. O, dobrze, prezes. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ajajaj. 4, 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oj, Olga, oj, Olga. Dobra.
Takie coś, że to nie ryje ci tak psychiki, ale nie możesz wyczuć tego strzału.
Dobra, zmieniamy na 3. Od teraz robicie 3. Raz, dwa, trzy.
Na pół.
Raz, dwa, trzy. Tak jest! Nadia jak powiedziała, tak zrobiła! I tym sposobem wygrywają dziewczyny.
Nie wiadomo.
Nie macie już próby nawet.
A Tomek był trzeci.
Tak?
No, Olga jest czwarta.
Dawaj Allah, dawaj, jalla, jalla. Raz, dwa, trzy. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Odpowiedź za odpowiedź. Jaka tu jest sieczka. Dobra, i teraz już jest...
Teraz jak Olga trafi, to jeszcze mogę odpowiedzieć, bo ona jest czwarta.
Nie.
Olga trafi, to już koniec.
Jak Olga trafi, to koniec.
A no.
Raz, dwa, trzy. Tak jest! Olga trafia! Dziewczyny wygrywają! Mikołajkowy challenge. Ja idę przyszykować nagrody i wielkie rozdanie mikołajkowe. Także dziewczyny zapraszam, wybieracie sobie lepsze boksy.
A to są lepsze boksy?
No, jeden jest większy, są dwa większe, są dwa mniejsze.
Losowanie, nie! A możemy patrzeć?
No możecie, no.
Ej, no co?
Losowanie, a nie!
Olga wzięła Miki.
Ja chcę ten, ja chcę ten, ja chcę ten. Ja chcę ten.
A skąd wiecie, że to dla was?
No na pewno dla was.
Jeden jest dla pani woźnej, drugi jest dla mnie. Ale te ze Spider-Manem są kozackie, ty. Zobacz. No to wiadomo, że prezes ze swoją ulubioną bajką wziął. Już od razu, już atak. Już atakuje. Olga tu ma ostro. Uuu, ej, tego nie jadłem nigdy. To jest białe Oreo. Jadłyście białe Oreo? Tutaj jest białe Oreo. Także subskrybujcie kanał, jeśli chcecie więcej świątecznych filmików. Zostawiajcie łapeczki w górę. Oni wszyscy zadowoleni. Ja też sobie zostawiłem misia jednego. Trzymajcie się. Elo.